Nagranie wstępnych filmików i zachodu.
Wiecie oczywiście, co czwarta osoba powinna teraz robić, to co za was Chojnacki robi.
Nie filmiki robocze. Filmiki robocze. Filmiki robocze też. Filmiki robocze.
Ogólnie trochę to dziwnie brzmi, filmiki robocze, ja myślałam, że nie wiem, jakieś
Wstępne filmiki robocze.
film wstępne, tak, no mogły się przerabiać, no. Albo mogą być filmiki wstępne.
Nadal pracuje tylko jedna osoba, przypominam. No, lecą wam w tej chwili w dół punkty za cały projekt. W bardzo szybkim tempie. Zresztą przeżyliście dzisiaj dostatecznie. Nie wiem, czy wszystkim, zobaczymy w pełni. Ale jedno jest pewne. Dałem wam ja już plan, w jaki sposób grupa czteroosobowa ma w tym momencie podzielić się pracą, a nie znowu pracować jak autobus studentów, który prowadzi autobus. Ten facet nie ma nawet asystentki w tej chwili. Zapieprza sam i jednocześnie instaluje Dropboxa. A wy we czwórkę churalnie dyktujecie jedną rubryczkę.